A później zaczęłam się śmiać jak szalona. Mąż na mnie spoglądał. Nieźle, naprawdę. Co za piękny naszyjnik. To ze ślubnej kolekcji Didi. Naprawdę? To mi o czymś przypomina. Didi, daj mi znać, jak tylko nowa kolekcja będzie gotowa. Wiecie przecież, że nigdy nie wkładam dwa razy tego samego. A wiecie, zaprojektowałam sobie ostatnio ten pierścionek, spójrzcie. Pokaż nam coś takiego. Oczywiście. Cześć. Cześć. No proszę. Czy to sabat czarownic? Dlaczego chodzisz przebrana jak klaun? Didi, chyba się przeziębiłam. Słyszałam, że w Bombaju panuje grypa. Chyba też złapałam. Dobrze, idź do siebie. Didi. Witaj w domu, kochanie. Wszyscy o ciebie pytają. Rośni, wyszłaś za mąż i nawet nikomu nie powiedziałaś? Kim jest ten szczęśliwiec? Opowiedz nam o nim. Didi? Twój kierowca tak sobie stoi i słucha, co mówimy. Każ mu wracać do pracy. Myśli pani, że to kierowca? Niech będzie. Córka Didi uciekła z szoferem i go poślubiła. Niezły żart. Rośni jest taka spontaniczna. Chciałyście poznać mojego zięcia. Pytałyście też, dlaczego nie zaprosiłam mediów na ślub. Cóż, to nie jest mój kierowca. To jest mój zięć, Siddharth, który mieszka pod moim dachem. Tak. Co miałam zrobić? Spodobał się Rośni. Nie zaprosiłam mediów, bo Rośni postanowiła poślubić chłopaka z biednej rodziny.
Wstydziłam się. Nie mogłam zrobić z siebie takiego pośmiewiska publicznie. No to tyle. Spóźniłeś się, Siddharth. Dzisiaj ci jednak wybaczę. Idź teraz do kuchni i przygotuj przekąski, a potem je tu przynieś. Zostaw swoje rzeczy tutaj, inni służący je wezmą. No dalej, moi goście są głodni. Zgadzam się z tobą, Didi. Tak bardzo dbałaś o swoją córkę. Lepszy taki zięć, który zamieszkał tu z tobą i z nią. Możesz się lepiej zaopiekować córką. Cóż, ciężko pracujemy, żeby zarobić pieniądze dla naszych najbliższych, prawda? Powinnyście też tak zrobić. To naprawdę świetna sytuacja. Słyszałam, że zdarzają się zięciowie, którzy zamieszkują u teściowych. Widzę teraz, że nie jest to takie złe. Mój zięć sprawdza się jako służący. Co tu jeszcze robisz? Do pracy. Didi, Siddharth jest twoim zięciem. Nie możesz. To idź do kuchni razem z nim, pokaż mu, gdzie co jest. Jeśli się o tym pomyśli, nie ma różnicy między psem a zięciem. Obydwu trzeba prowadzić na smyczy i tresować, a później zrobią wszystko, co chcesz, żeby cię tylko zadowolić. W tym przypadku to on miał sprytny plan. Teraz jak już się wżenił w bogatą rodzinę, będzie żył jak pies. To znaczy będzie musiał być wierny. Siddharth? Murli? Zabierz te torby do pokoju Rośni.